To taki mądry pies, patrzcie, ona mi zaraz pokaże. Ona nie lubi, jak ja nagrywam. Gdzie ty chcesz iść? No, gdzie idziemy? Prowadź. Tak? Figi, część druga. Patrzcie, jaka mądra. Siedzi tu. Ja jej pomacham. Schowam się, ona wie, że ja już idę. I patrzcie. Biegnie. Zapraszam. Znamy się już, co? To znamy się nie od dziś. Odgłosy na podwórku są tak piękne, że po prostu nie trzeba muzyki podkładać. Na tej magnolii pąki już coraz bardziej się rozkwitają. O, kolor widać. Boję się tych przymrozków niedzielnych. Naprawdę bardzo. A patrzcie tylko na te dwie. Zaraz będą już takie w pełni rozkwitnięte. Ślicznie to wygląda. A patrzcie, co ja tutaj mam. Gazetkę z DM. Kto tutaj jest? Bardzo się cieszę. W tej gazetce top 10 produktów, które polecam, znajdziecie tutaj na pierwszej rozkładówce. Są to produkty z marki Denkmit i Profissimo. Myślę, że są produkty, które każdemu się teraz przydadzą przed świętami, gdzie jest więcej sprzątania, gotowania, pieczenia. Zaraz też co niektóre Wam pokażę, bo mam je w domu, po prostu z nich korzystam na co dzień. No a gazetkę na pewno sobie zachowam na pamiątkę. I zacznę chyba od swojego ulubieńca. Okrągły papier do pieczenia idealnie pasuje do tortownicy o średnicy 26-28 cm. Naprawdę Wam polecam, super sprawa. Magiczne gąbki. A jeszcze dodam, że ten papier kosztuje niecałe 6 zł. Tutaj mamy 10 arkuszy papieru. Magiczne gąbki, 6 sztuk za mniej niż 10 zł. Takie fajne, małe roleczki do czyszczenia ubrań można wrzucić sobie do torebki. 3,35 za sztukę.
Mam tutaj też zestaw woreczków do mrożenia. One są w trzech różnych wielkościach, strunowe, no i super, że właśnie można w nich mrozić żywność. Patyczki bambusowe za mniej niż 5 zł. Akurat je już mam otwarte, ale pokażę Wam, jakie one mają fajne tutaj zakończenie. Na końcu są takie szersze, mniej niż 5 zł. I na koniec super sprawa do czyszczenia naszych lamp. Takie miotełki do czyszczenia na sucho. Te wszystkie rzeczy, które Wam przed chwilą pokazywałam, są z marki własnej DM, Profissimo. Bardzo dobra jakość, naprawdę uwielbiam te produkty za jakość. W aplikacji Mój DM znajdziecie kupon, który jest ważny przez cały kwiecień, minus 10% i można z niego korzystać wielokrotnie, co też jest bardzo fajne. Jeszcze tak dla przypomnienia Wam powiem, że właśnie zakupy w DM można robić na trzy sposoby. Po prostu stacjonarnie w sklepie, poprzez stronę www, ale właśnie też korzystając z aplikacji, gdzie często czekają fajne, różne kupony. Zostawiam Wam tutaj link do stronki. No i życzę miłego przeglądania.